Cześć, to jest poradnik, jak wyciąć kawałek obrazka. Wchodzimy sobie, nie wiem, w Google. Ja akurat wejdę w Google, dlatego że nie mam obrazka. Dobra. Jak to się wolno ładuje. Okej, weźmiemy na przykład mysz. Grafika. I kopiujemy pierwszy lepszy obrazek. Znaczy ja kopiuję. Wklejamy. I teraz tak, jak już rozciągniemy, to musimy zrobić tak, żeby to nie było zaznaczone. Klikamy gdzieś indziej po prostu. I teraz tutaj wybieramy wybierz. Nie zawsze jest zaznaczone, dlatego mówię. Jeżeli chcecie wyciąć jakiś kwadrat, prostokąt, to po prostu sobie zaznaczamy. Tak i wycinamy. Ale jeżeli nie chcecie wyciąć kwadratu, no to wtedy trzeba kliknąć tutaj wybierz, zaznaczanie dowolnego kształtu i trzeba zaznaczyć. Tutaj macie taką linię, trzeba zaznaczyć. Będzie świetne, jak na przykład chcecie sobie zaplanować sobie magnes. O, tak, to jest dobry pomysł, magnes. No i tutaj macie teraz mysz, no i na przykład, o, ja mam teraz fajny pomysł, wezmę sobie kwadrat i zrobimy obrazek. No. Patrzcie, tu będzie mysz na polu. I gotowe.